A ja jeszcze przejdę do kolejnego wyjątkowego dnia, wczorajszego, Dnia Matki. Wspaniała niespodzianka od twoich chłopaków. No takie kadry mnie zawsze wzruszają z twojego domu, te rolki, które są nagrywane, kwiatki od Henia, od twoich starszych synów. I już widziałam jakieś przytyki, że nie powinno się w czapce dawać kwiatów, coś tam. Jak ty na to reagujesz? Mimo że przesłanie tego nagrania było zupełnie inne.
Znaczy ja już przyzwyczaiłam się do tego, że czasem znajdzie się ktoś, kto zauważy najmniej istotne elementy z tego filmiku. Już staram się z tym nie dyskutować. Było, na początku było tak, że zawsze zarzucano Radziowi, że chodzi w czapce w domu, bo on bardzo często też lubi. Mi to kompletnie nie przeszkadza. Nie rozumiem tego, że nie wolno nosić czapek w pomieszczeniu. Moi synowie jak idą do kogoś do domu, to stosują się do wszystkich reguł. Natomiast u siebie w domu mogą robić co chcą. I mój starszy syn od jakiegoś czasu uwielbia baseballówki, chodzi w tych czapkach prawie non-stop. I naprawdę ostatnią rzeczą, na którą bym zwróciła uwagę, jest to, kiedy on z odruchu serca dający mi kwiaty, cieszący się, że daje mi kwiaty na Dzień Mamy. Nie będę mu mówić, Stasiu, zdejmij czapkę, bo naprawdę mi to kompletnie nie przeszkadza.
A później daj kwiaty.
A później daj kwiaty. Znaczy, ja się tak cieszę z relacji z moimi synami, która jest naprawdę bardzo dobra. I może jest bardzo dobra, dlatego że ja na takie głupoty nie zwracam uwagi. Dla mnie jest ważne, jakimi oni są ludźmi, jak realizują swoje pasje, jak realizują swój potencjał. To są dla mnie istotne rzeczy. A to, czy on ma teraz etap chodzenia w czapce w domu, czy nie, to jest naprawdę bez znaczenia.
Co jest najważniejsze w wychowywaniu twoich synów dla ciebie?
Miłość. Miłość jest najważniejsza. Nie możesz zepsuć miłością. To znaczy, jak kochasz swoje dzieci, jak słuchasz swoich dzieci, jak jest, są dla ciebie ważne, a wydaje mi się, że są ważne dlatego, że są twoimi dziećmi. Po prostu um, ja nie muszę w sobie sztucznie budować zainteresowania ich życiem. Nie muszę um, zadawać tego pytania, jak było w szkole i tak naprawdę nie słuchać odpowiedzi. Mnie naprawdę bardzo interesuje, co się dzieje w ich życiu. Mnie naprawdę interesuje to, czy są szczęśliwi. Um, Każdy z nich jest tak różny, że znaczy to jest tak niewiarygodne. Wszystkie osoby, które znają moich synów, mówią, że e, trudno sobie wyobrazić bardziej różne od siebie dzieci. A mimo to my tworzymy naprawdę zgraną rodzinę, bardzo szczęśliwą. I w taki dzień jak wczoraj, w ogóle przełom maja i czerwca, początek czerwca to jest dla mnie taki czas podsumowań. Te nasze urodziny wszystkich, Dzień Mamy, Dzień Dziecka, po kolei wszyscy my. To jest taki czas, w którym naprawdę dociera do mnie, że to, co było dla mnie najważniejsze w życiu, czyli moja rodzina, że jest, że, że mogę czuć się spełniona i czuję się bardzo. I mm, tak naprawdę dużo mi to daje. Nie wiem, nie, ja nie wiem, czy ja bym się potrafiła odnaleźć w świecie bez mojej rodziny.
Wielokrotnie podkreślasz, że ten skarb w postaci dzieci masz, jesteś z tego dumna i jak są trudne momenty, na przykład w twojej karierze, to zawsze wracasz do domu i tam ktoś na ciebie czeka. Ale wiadomo, że wiele kobiet nie ma dzieci na przykład, nie może sobie pozwolić albo po prostu nie chce.
I tutaj mi się przypomniał taki niedawny komentarz, który pojawił się przed Dniem Matki, dotyczący Ewy Chodakowskiej. Ktoś napisał, bez dzieci jesteś nikim. Padły takie słowa, co Ewa też.
Straszne słowa. Znaczy to są straszne słowa, które w ogóle nie powinny paść. Ja dzisiaj czytałam takie badania dotyczące alarmujących wyników dotyczących dzietności. Naprawdę ona spada w Polsce. Jest coraz więcej kobiet, które świadomie rezygnują z macierzyństwa. Duża część kobiet po prostu nie może zajść w ciążę. Bardzo wielu parom, które chciałyby zostać rodzicami, warunki materialne uniemożliwiają takie odpowiedzialne rodzicielstwo. I myślę, że naprawdę nikt nie powinien formułować takich tez, ani formułować takich pytań, ani urządzać nikomu życia. Każdy z nas najlepiej wie, jak chce żyć, każdy z nas świadomie podejmuje e, swoje wybory i myślę, że powinno się uszanować wolę wszystkich. Internet bywa okrutny i, i niestety nie powinno tak być. I to, że tak się dzieje, jest, jest po prostu bardzo przykre.